Witam serdecznie wszystkich i zapraszam do krótkiego biblijnego rozważania. Pamiętam z mojego dzieciństwa taki obraz. Po posiłku, gdy zostawały jakieś okruchy na stole, moja babcia zawsze pieczołowicie je zbierała, co do jednej, aby nic się nie zmarnowało. Czasami opowiadała mi, że jako dziecko bywała głodna, a w jej domu nie było nic do jedzenia. Dlatego później nigdy nie wyrzucała nawet okruchów chleba. Dziś, kiedy przygotowujemy posiłek, najczęściej pozbywamy się tego, co zostało. Z reguły zamiatamy je do kosza na odpady i wyrzucamy. Nie są dla nas czymś cennym. Chciałbym dziś przytoczyć historię zapisaną w Nowym Testamencie, historię bardzo znaną. To historia opisująca <clears throat> cuda Pana Jezusa, a jest zapisana między innymi w Ewangelii Łukasza w ósmym rozdziale od czterdziestego wersetu. Pan Jezus któregoś dnia wraz z uczniami oddalił się z Galilei, gdzie nauczał, uzdrawiał i był bardzo popularny i udał się do Gerazy. Gerazańczycy jednak nie przyjęli go, dlatego wrócił z powrotem z uczniami do Galilei. Czytamy, a gdy Jezus powrócił, przyjął go lud, wszyscy go bowiem oczekiwali. A oto przyszedł mąż imieniem Jair, <clears throat> który był przełożonym synagogi i padł do Jezusa nóg. Prosił go, aby wstąpił do jego domu, gdyż miał córeczkę, jedynaczkę, w wieku około dwunastu lat, a ta umierała. Życie każdego z nas składa się z wielu drobnych spraw. Tworzą one codzienność. To praca, rodzina, obowiązki, rzeczy do załatwienia, nasze pasje, odpoczynek czy choćby posiłki i sen. W tej różnorodnej mieszance jest również czas na sprawy duchowe, choć tak naprawdę poświęcamy im zaledwie okruchy naszego życia i najczęściej nie zajmują w nim ważnego miejsca. Gdy jednak dzieje się coś złego, pojawia się choroba czy inne przykre zdarzenie, sytuacja się zmienia. Zaczynamy szukać pomocy. Zaczynamy szukać pomocy u Boga i próbujemy pozbierać te drobiny czasu, jakie spędziliśmy na modlitwie i rozmyślaniu o Nim. Niestety czasami też pojawia się pytanie, czy Bóg w ogóle nas widzi, słyszy i czy przejmie się naszym problemem.
W przytoczonej historii czytamy, że Pan Jezus wysłuchał prośby ojca i udał się z nim. Szedł do jego domu, aby pomóc. Były tam jednak tłumy, które zbierały się wokół niego i każdy starał się być jak najbliżej. To niestety opóźniało drogę i zapewne, zapewne niepokoiło zarówno ojca, jak i całą rodzinę. Czytamy w dalszym fragmencie, że niewiasta, która miała krwotok od dwunastu lat i na lekarzy wydała całe swoje mienie, a nikt jej nie, nie, nie mógł uleczyć, podeszła z tyłu, dotknęła się kraju jego szaty i natychmiast ustał jej krwotok. I rzekł Jezus: kto się mnie dotknął? A gdy wszyscy się zapierali, rzekł Piotr: Mistrzu, tłumy cisną się do ciebie i tłoczą. A niewiasta, widząc, że się nie może ukryć, podeszła z drżeniem, padła przed nim i oznajmiła przed całym ludem, z jakiego powodu się go dotknęła i jak natychmiast została uleczona. On zaś rzekł do niej: Córko, wiara twoja cię uzdrowiła. Pan Jezus przyszedł na świat, aby wypełnić bardzo ważną misję. Miał ogłosić Królestwo Boże całemu ludowi wybranemu i oczyścić z grzechu wszystkich ludzi. Ludzi żyjących od początku świata aż do jego końca. Jego dzieło i ofiara jest potężne i skuteczne, aby uczynić człowieka dziedzicem zbawienia i wieczności. Każdego, kto pragnie zbawienia. Wielkie dzieło, którego miał dokonać, nie przeszkodziło mu jednak zająć się drobnymi problemami tych małych ludzi. Te drobne problemy z pewnością wcale nie były dla nich błahe. Jest tu przecież mowa o umierającej dwunastoletniej dziewczynce i kobiecie, która od dwunastu lat szuka uleczenia. Z globalnego problemu, z globalnego punktu widzenia były to problemy niewielkie, ale dla tych osób bardzo istotne. Gdy czytamy dalej, gdy on jeszcze mówił, rozmawiał z, z ludźmi, Jezus zaś, gdy on jeszcze mówił, nadszedł ktoś od przełożonego synagogi, mówiąc: umarła córka twoja, nie trudź już nauczyciela. Jezus zaś, usłyszawszy to, odpowiedział mu: nie bój się, tylko wierz, a będzie uzdrowiona. A przyszedłszy przed dom, nie pozwolił nikomu wejść z sobą, tylko Piotrowi, Janowi i Jakubowi i ojcu i matce dziecka. A wszyscy płakali i żałowali jej. On zaś rzekł: nie płaczcie, nie umarła, tylko śpi.
I wyśmiewali go, bo wiedzieli, że umarła. On zaś, ująwszy ją za rękę, zawołał głośno: dziewczynko, wstań. I powrócił jej duch i zaraz wstała, a on polecił, aby jej dano jeść. I wpadli w osłupienie jej rodzice. On zaś przykazał im, aby nikomu nie mówili o tym, co się stało. Wspaniała historia. Boże możliwości zaczynają się tam, gdzie kończą się ludzkie. W sprawach życia i śmierci od wielu wieków nic się nie zmieniło. Dopóki człowiek żyje, nawet gdy jest bardzo chory, szuka ratunku, ale ma nadzieję. Gdy jednak umiera, nadzieja znika. Bóg jednak dysponuje mocą zdolną uczynić rzeczy dla ludzi niemożliwe. Historia Pana Jezusa wyraźnie wskazuje, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Tylko ludzie czasami nie są gotowi, aby je przyjąć. W historiach, które czytaliśmy, moc Boża zadziałała w życiu zwykłych ludzi i odmieniła ich losy. Krótki epizod, krótki kontakt ze Zbawicielem potrafi odmienić na zawsze nasze życie. Pan dokonuje wielkich rzeczy z niezwykłą łatwością. Następny fragment mówi o tym, że Pan Jezus być może ze względu na skalę potrzeb zebrał swoich dwunastu uczniów i wysłał ich do ludzi, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali. Uczniowie wykonali swoją pracę, a po ich powrocie Pan Jezus udał się z nimi na puste miejsce, aby nieco odpocząć. I tym razem jednak tłumy szły za nim. I znów nauczał i uzdrawiał. Kiedy kończył się dzień, uczniowie zwrócili uwagę, że ludzie muszą powoli się rozchodzić, muszą zapewnić sobie miejsca noclegowe oraz pożywienie. I znów Pan Jezus zaskoczył swoich uczniów, mówiąc: wydajcie im jeść. Co ciekawe, wcześniej, gdy wysyłał swoich uczniów do ludzi, powiedział, aby niczego ze sobą nie brali. Niczego nie zabierajcie w drogę, mówił. Ani kija, ani torby, ani chleba, ani pieniędzy, ani dwóch szat. Teraz więc, nie mając niczego, uczniowie mieli nakarmić pięć tysięcy ludzi i Pan Jezus mówi o tym tak po prostu. Wydajcie im jeść. Jedyne, czym dysponowali, jak czytamy, to pięć chlebów i dwie ryby. Jeden chleb na tysiąc mężczyzn.
A jednak wystarczyło dla wszystkich. Uczniowie rozdawali chleby i ryby pięćdziesięcioosobowym grupom, które pożywiły się do syta. Wszystko to działo się na pustkowiu. Gdy nasz Zbawiciel przebywał na pustyni i pościł, szatan zaproponował, aby udowodnił, że jest Synem Bożym i zamienił kamienie w chleb. Pan Jezus wówczas tego nie uczynił. Zademonstrował jednak teraz swoją moc, aby nakarmić głodnych ludzi. Historia o rozmnożeniu chleba była z pewnością niezwykłym wydarzeniem i przekonuje nas o Bożej mocy i trosce. Zwrócę jednak Waszą uwagę na jeden szczegół. Ostatnie zdanie tej historii mówi, że gdy wszyscy się nasycili, zebrano jeszcze dwanaście koszy okruszyn. Można powiedzieć po jednym koszu na każdego apostoła. Po co wspominać o tych okruszynach? Czy miały jakieś znaczenie? Przecież to tylko niewiele warte okruchy. Dlaczego w ogóle je pozbierano? Myślę, że cały ten fragment skierowany jest do ludzi potrzebujących, do ludzi słabych, chorych, zagubionych i zatroskanych. Bóg widzi nasze troski i żadna z nich nie jest zbyt mała i nieważna. Żaden z problemów nie jest też zbyt wielki, by pozostał nierozwiązany. Jeśli więc myślisz, że ty i twoje życie jest czymś znikomym i nieistotnym, to Bóg widzi to inaczej. On nie jest Bogiem tylko wielkich, ale jest Bogiem wszystkich. Nieważne, kim jesteś w swoich oczach i w oczach innych ludzi. Bóg jest zainteresowany twoim losem. Dokonał przez Pana Jezusa wielkich rzeczy. Zbawił każdego, kto uwierzył i zaufał w Jego zbawczą ofiarę. Jego ofiara otwiera ci drzwi do nowego życia, które nigdy się nie skończy. Jednocześnie Słowo Boże mówi nam o tym, że Bóg działa i może być obecny w tych drobnych sprawach. Jest obecny w tych okruchach naszego życia. To Pan Jezus przecież, przecież powiedział, że Bóg policzył nawet nasze włosy na głowie. Życzę nam wszystkim, abyśmy często doświadczali tego, jak dobry i mocny jest nasz Bóg. Uczniowie zebrali jeszcze dwanaście koszy okruszyn. To ostatnie zdanie to również przesłanie do uczniów Pana. Każdy sługa Boży dostał ten kosz okruszyn.
To małe rzeczy, błahe sprawy, drobne epizody życia, w których możesz się okazać sługą i uczniem Pana Jezusa. Uczeń Pana zbiera te okruchy, aby nic się nie zmarnowało. Niech nam Bóg błogosławi w naszych codziennych, małych rzeczach i niech uczyni wielkie rzeczy, darując nam życie wieczne. Tego nam wszystkim życzę. Amen.